Wydawnictwo Literatura Inspiruje oraz Storytel, wydawca i dystrybutor audiobooków, zapraszają do wysłuchania książki autorstwa Danki Braun pod tytułem Gdzie jest Olga? Czyta Magda Karel. Dla pani doktor Anny Cybulskiej w podziękowaniu za wspaniałą opiekę nad naszą rodziną. Ściągawka dla czytelnika. Mirek Filer, prywatny detektyw. Magda Florkowska, była partnerka Mirka. Nela Filer, córka Mirka. Dominika Domańska, była żona Mirka. Daria Domańska, ciotka Dominiki. Małgorzata Filer, matka Mirka. Tadeusz Milewicz, emerytowany policjant, współpracownik Mirka. Wiola, znajoma Mirka. Olga Głowacka, przyjaciółka Małgorzaty. Roman Głowacki, mąż Olgi, taksówkarz. Anita Głowacka, córka Olgi i Romana. Karol Głowacki, syn Olgi i Romana. Marian Kotek, znajomy Romana, właściciel punktu Totolotka. Stach Wencel, kolega Romana. Zygmunt Starewicz, taksówkarz, sąsiad Głowackich. Aldona Grzelak, żona bogatego przedsiębiorcy Janusza Grzelaka. Jan Kotlarski, właściciel siłowni Biceps. Bruno Kostecki, przedsiębiorca budowlany. Patryk Kostecki, syn Brunona. Wacław Bargieła, europoseł. Pani Gabrysia, wychowawczyni w przedszkolu. Matylda Klich, ciotka Olgi. Maryla Klich, siostra Olgi. Adrian, kolega Magdy. Inspektor Zawada, znajomy Tadeusza Milewicza. Waldek Wójcik, komisarz policji, były mąż Magdy. Prolog. Do sypialni wpadało światło majowego poranka, poszatkowane żaluzjami. Mirek Filer odwrócił się z trudem na prawy bok. Otworzył lewe oko, prawe wciąż miał zamknięte. Ujrzał szopę brązowych włosów. Serce zabiło mu gwałtownie. Czyżby była to Magda? Mało pamiętał z ubiegłego wieczora. Bar, mnóstwo wódki i jakieś dziewczyny. A potem urwał mu się film, jak za dobrych kawalerskich czasów. Lat spędzonych z Magdą nie zaliczał do tego okresu, bo chociaż nie mieli ślubu, zawsze traktował ją jak żonę. Prawną żonę miał tylko przez 3 miesiące, ponieważ zostawiła go i wyjechała do Londynu. I powinna tam zostać, a nie wracać i ponownie komplikować życie sobie i innym. No cóż, gdyby wiedziała, jak ułoży się jej przyszłość w Polsce, na pewno by tu nie wracała.
Mirek westchnął głośno na wspomnienie tego, co się ostatnio wydarzyło. Ale przestanie wzdychać, jeśli się okaże, że dostanie jeszcze jedną szansę od losu, a tą śpiącą dziewczyną będzie Magda. Lewą ręką odsunął włosy z twarzy śpiącej. Niestety to nie była ona. Rozczarowanie zabolało jak upadek z pierwszego piętra na beton. Znowu westchnął i nagle przypomniał sobie cały wczorajszy dzień. Około godziny 16 zajechał przed bramę zakładu opiekuńczo-leczniczego przy ulicy Wielickiej, zwanego przez wszystkich Zolem, i zaparkował na poboczu. Wiedział od pielęgniarki, że Magda, która pełniła tutaj funkcję wolontariuszki, odwiedzała swojego podopiecznego pana Antoniego codziennie około 15. Wolał złapać ją w Zolu, niż jechać do jej mieszkania, narażając się, że nie zostanie wpuszczony. Musiał z nią porozmawiać. Musiał spróbować jeszcze raz wszystko jej wytłumaczyć. Jeśli to nie poskutkuje, poszuka innego sposobu, żeby ją odzyskać. Najważniejsze, że nie wróciła do męża. Kiedy ujrzał 2 dni wcześniej w jej mieszkaniu Waldka Wójcika, wpadł w panikę, że znowu są razem. Na szczęście okazało się, że tamten przyszedł tylko odebrać swoje rzeczy. Magda, rzucając przez okno byłemu mężowi jego pantofle, rzuciła Mirkowi również iskierkę nadziei. Dlatego zjawił się przed bramą Zolu i ukryty w samochodzie czatował na dziewczynę. Czekał ponad godzinę, wiercąc wzrokiem dziurę w szybie samochodowej, zanim dostrzegł Magdę opuszczającą teren obiektu. Na jej widok otworzył szybko drzwi samochodu, żeby do niej podejść. Nie zdążył tego zrobić, bo zaraz tuż przy niej wyrósł jak spod ziemi jakiś facet. Młody, szczupły, niezbyt wysoki, z japońskim kucykiem na głowie, typowy hipster. Był ubrany w niebieskie spodnie rurki i kraciastą, czerwono-granatową koszulę i granatową kamizelkę. Dziewczyna uśmiechnęła się do niego i coś powiedziała. Chłopak przytulił ją do siebie. Szli chodnikiem objęci w pół, a potem skierowali się w stronę przystanku tramwajowego. Mirek przyglądał się przytulonej parze. Sprawiali wrażenie zakochanych i bardzo szczęśliwych. Nagle wszystko zrozumiał. Magda nie wróciła do Waldka Wójcika, ale nie chciała już również Mirka Filera. Nie chciała, bo pokochała kogoś innego. Jego marzenia i plany z nią związane nagle się rozwiały. Wspólna przyszłość, o której fantazjował nocami, miała nigdy się nie zdarzyć.
Teraz Magda robi śniadanie komuś innemu. Albo to jej ten ktoś robi śniadanie. Mirek poczuł, jak smutek i żal rozlewają się w nim. Obejmują stopniowo całe ciało, aż docierają do serca. Towarzyszył temu ból. Ból wręcz fizyczny. Silny, ostry, obezwładniający, wyciskający z oczu łzy. Nie spodziewał się tego. Owszem, liczył się z chwilową porażką, ale cały czas wierzył, że ma szansę naprawić swoje życie. Miał nadzieję. Teraz, widząc szczęśliwą twarz Magdy, tę nadzieję stracił. Powoli zaczynało do niego docierać, że powinien wziąć się w garść i pogodzić z przegraną. Nabrał głęboko do płuc powietrza. Odetchnął kilka razy. Niestety, trzeba nauczyć się żyć bez Magdy. Uruchomił silnik swojego Audi i pojechał do domu. Spojrzał na zdjęcia Magdy ponownie umieszczone w ozdobnych ramkach. Dominika, wprowadzając się do niego, zrobiła remont i przemeblowanie, ale Mirek 2 dni temu znowu zawiesił fotki Magdy, żeby dziewczyna, przekraczając próg domu, miała świadomość, że jest tu oczekiwana. Teraz nie mógł znieść jej uśmiechu wyzierającego z eleganckich ramek. Ten uśmiech szydził z niego. Śmiał się z jego planów i nadziei. Nie mógł zostać w tym domu. Postanowił iść do pubu i tam topić smutek w alkoholu. Chciałby gwar pijanych mężczyzn i śmiech podpitych kobiet zagłuszały jego serce wyjące z żalu i rozczarowania. Nie pomylił się. Zagłuszyły szybko i skutecznie, bo 2 godziny później urwał mu się film. Pamiętał tylko, że przysiadł się do niego dawny kumpel ze studiów i towarzyszące mu 2 dziewczyny. W jaki sposób wrócił do domu i jaki był finał tego wieczoru, tego już nie pamiętał. Spojrzał jeszcze raz na kobietę leżącą w łóżku. Alkohol nie wypaczył jego gustu, bo dziewczyna była całkiem ładna i podobna do Magdy. Ciekaw był, czy sprostał zadaniu i wywiązał się z męskich powinności. Przy takiej dawce alkoholu było to dość wątpliwe. W tym momencie naszła go myśl o przykrych skutkach jednonocnych przygód i o niebezpieczeństwach czyhających na beztroskich kochanków. Pomijając problem niechcianej ciąży, dochodziły jeszcze inne poważne zagrożenia, choroby weneryczne i co gorsza, AIDS. Z niepokojem rozejrzał się po sypialni w poszukiwaniu opakowania po prezerwatywach. Odetchnął z ulgą, widząc na podłodze rozerwany srebrny papierek. Dziewczyna również się obudziła. Była stosunkowo młoda, na pewno nie miała jeszcze 30. Nawet skacowana i niewyspana wyglądała nie najgorzej. Uśmiechnęła się do niego. Wcale nie była zawstydzona sytuacją, że znalazła się w łóżku obcego mężczyzny.
Strasznie chce mi się pić, powiedziała. Czy masz coś mokrego w pobliżu? W łóżku chyba nie. W każdym razie mam taką nadzieję. Mruknął, ale w lodówce coś się znajdzie. Czy mogłabyś i mnie przynieść coś do picia? Z tego co wiem, to ty jesteś gospodarzem, a ja gościem. Bąknęła, wzruszając ramionami. Mirek zmarszczył brwi. Nie zapowiadało się najlepiej. Powinien jak najszybciej się jej pozbyć. Przeleciało mu przez myśl. Nie miał ochoty na znajomość z drugą Dominiką. Ex-żona była nawet większą egoistką i leniuchem od niego. Wygrzebał się z łóżka i podniósł z podłogi bokserki. Nie musisz się ubierać. Nie masz się czego wstydzić. Dziewczyna uśmiechnęła się do niego łobuzersko. Nie odpowiedział, tylko wciągnął na siebie bokserki. Z lodówki przyniósł wodę mineralną i kolę oraz dwie szklanki. Woda czy kola? Zapytał. Nalej mi coli. Do swojej szklanki nalał wody mineralnej i wypił jednym duszkiem. Dawno już nie miał takiego kaca. Pragnienie zostało zaspokojone. Teraz przydałoby się zaspokoić łaknienie. Spojrzał na dziewczynę. Jeżeli już ma kobietę w domu, trzeba to wykorzystać. Jak ona ma na imię? Wytężył pamięć, ale za czorta nie mógł sobie tego przypomnieć. Zastosował więc uniwersalny zwrot. Kwiatuszku, umiesz zrobić jajecznicę? W lodówce są jajka. Tylko jajka, bo reszta została wyjedzona, a Dominika nigdy nie robiła zapasów. Od kilku dni stołował się u babci, dlatego nie kupował żywności. Nie lubię jajecznicy. Jeśli chcesz, to sobie zrób. Ja zadowolę się kanapką. Poproszę bez masła, usłyszał. Bezczelna. Jej odpowiedź usunęła wszelkie jego wątpliwości. Musi się jej pozbyć jak najszybciej. Trudno. Nie będzie jajecznicy na śniadanie, to będzie pizza. Odłożył szklankę i włączył komórkę, którą dzień wcześniej wyłączył, żeby nikt mu nie przeszkadzał. Nie zdążył złożyć zamówienia, bo w tym momencie usłyszał melodyjkę dolatującą z telefonu. Spojrzał na ekran. Mama. Czegóż ona chce od niego? Mirek, dlaczego nie przyjechałeś na noc? Przez ciebie Nela nie poszła do przedszkola. Nie mamy czasu się nią zajmować. O kurwa, całkiem zapomniał o córce. Mamo, zaraz przyjadę. Jeśli matka dzwoniła, to znaczyło, że była w domu, a nie w pracy. Zawsze chciała być babcią, to niech teraz zajmuje się wnuczką, mruknął w duchu. Dlatego szybko się poprawił. Do 3 godzin powinienem się wyrobić. Do 3 godzin? Przyjeżdżaj natychmiast!
Od kilku lat suszyłaś mi głowę, żebym dał ci wnuczkę. A teraz, gdy ją masz, nie możesz jej poświęcić kilku godzin? Nie kilku godzin, tylko kilku dni. To ty jesteś ojcem, nie ja. Babcie i dziadkowie są od pomocy, a nie od wychowywania. Tym bardziej, że nie masz nic innego do roboty. Dobrze, zaraz przyjadę, burknął. Spojrzał na dziewczynę przysłuchującą się rozmowie. Miała nietęgą minę. Nie wiedziałam, że masz dziecko, zauważyła z rozczarowaniem. A żonę też masz? Żony nie mam. To dlaczego w łazience wciąż są damskie kosmetyki? Bo nie chce mi się ich wyrzucić, burknął.